Musimy iść. Dokąd? Mama jest sama z dziećmi. Chcę iść do parku. Pęka mi serce, gdy mówię, że trzeba wracać do jej siostry. Chodźmy do parku. To jedna z wielu wymówek. Trzymaj, tatusiu. Dobrze się bawiłeś? Bez płaczących dzieci. Aż tak źle? Czasem jest trudno. Co się stało? Gadłem zamilkłaś? Byłaś niegrzeczna? Adam miał szansę powiedzieć z Blake, ale musiałam do niego zadzwonić, bo czułam się przytłoczona. To wciąż nowa sytuacja. Długo cię nie było. Gdy wrócił, dziewczynki zamilkły. Muszę odsapnąć. This is what life's Take like now. Life. Hmm. Hmm.